No i dopiero wpłynęliśmy do Katanii, a uparta załoga chciała jechać na Etnę. No i jesteśmy. Wjechaliśmy kolejką na 2,5 tysiąca metrów. Niestety do głównych kraterów jest jeszcze kawałek, ponieważ no, tu moglibyśmy się na przykład wybrać jakimiś busikami albo kładami. Jeszcze te 250 metrów w górę. Natomiast no, za późno przyjechaliśmy. Ostatni zjazd kolejki w dół jest o 17:15. No, a myśmy przyjechali być może no 16:30. Piękny widok, lekkie zamglenie, więc morza nie widać tak krystalicznie czysto, natomiast w dali widać Etnę. Cóż, będziemy zjeżdżać w dół i odhaczać kolejne punkty zwiedzania, które są jeszcze dzisiaj możliwe dla nas do osiągnięcia.
Opuszczone jakieś domostwa i pałętają psy.